Antyneutrino elektronowe to antycząstka, to antymateria. Ze względu na to, że jej masa jest pomijalnie mała w stosunku do masy elektronu, więc w ogólnym bilansie energetycznym tej reakcji antyneutrina nie będziemy uwzględniali. A bilans energii w tej reakcji wygląda tak. E ze wskaźnikiem 0H jest to energia spoczynkowa trytu. E0 helu to energia spoczynkowa helu. E0E to energia spoczynkowa elektronu i E to energia kinetyczna wszystkich cząstek, które powstały w wyniku tej reakcji. A więc jest ich dwie. Hel i elektron. Hel i elektron. Wyznaczamy energię kinetyczną produktów rozpadu i wszystkie trzy energie spoczynkowe z prawej strony równości wyrażamy za pomocą znanego wzoru mc kwadrat. Podstawiamy dane, otrzymując tyle dżuli, a następnie dżule zamieniamy na elektronowolty. Jest ich około 225 dziesięciotysięcznych megaelektronowolta.